Jakże się cieszę, że jesteś tutaj. Witaj na kanale. Naszą misją jest pomóc Ci doświadczyć mocy uzdrawiania i cudów Pana Jezusa Chrystusa za pośrednictwem Jego świętych. Wiemy, że w życiu są trudne chwile, próby, które wydają się niemożliwe do przezwyciężenia i często potrzebujemy pilnego cudu, aby iść dalej. Jeśli jesteś w sytuacji, która wydaje się bez wyjścia, jeśli czujesz się przytłoczony lub zniechęcony, nie trać wiary ani nadziei. OjciecPio jest potężnym świętym, który słyszy cię z nieba i wstawia się za tobą przed Bogiem. W trakcie swojego życia był człowiekiem pełnym wiary, miłości i współczucia, a przez niego Bóg dokonał niezliczonych cudów, które trwają do dzisiaj. Posłuchaj tej głębokiej i szczerej modlitwy skierowanej do Ojca Pio, prosząc o jego pomoc w tym, z czym się zmagasz, lub za osobę, za którą chcesz się wstawiać. Niech jego potężne wstawiennictwo przyniesie do twojego życia łaskę, miłosierdzie i błogosławieństwo Boga. Wysłuchaj tej modlitwy z wiarą, z otwartym sercem i z pełnym zaufaniem, że OjciecPio cię słyszy. Napisz w komentarzach: Ojcze Pio, potrzebuję Twojej pomocy. Polub ten film, ponieważ motywuje nas to do dostarczania Ci kolejnych potężnych modlitw. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać ekskluzywnie kolejne modlitwy, jak ta. Zostaw swoje intencje w komentarzach i podziel się tą modlitwą z osobami, które kochasz, aby i oni mogli doświadczyć wstawiennictwa Ojca Pio. A teraz, z wielką wiarą i nadzieją, rozpocznij modlitwę. Drogi Ojcze Pio, dziś przychodzę do Ciebie z sercem pełnym nadziei i wiary. Ty, który zostałeś wybrany przez Boga, aby nosić na swoim ciele święte znaki Jego męki. Ty, który z pokorą i cierpliwością znosiłeś tyle cierpienia na ziemi, wysłuchaj mojej prośby. Ojcze Pio, potężny wstawienniku przed tronem Boga, proszę Cię, abyś spojrzał z miłosierdziem na moją sytuację, którą dobrze znasz i która tak bardzo mi ciąży, i udzielił mi cudu, którego potrzebuję. Pomóż mi, Ojcze Pio, w tej chwili trudności. Wiem, że Twoje modlitwy przed Bogiem są silne, ponieważ Twoje życie było świadectwem zaufania i całkowitego oddania się Jego woli. Dziś, jak wielu przede mną, przychodzę, aby prosić Cię o modlitwę za mnie, o wstawiennictwo z miłością i współczuciem, które zawsze okazywałeś cierpiącym. Ty, który powiedziałeś, módl się, miej wiarę i nie martw się, naucz mnie w pełni ufać i złożyć całą moją nadzieję w boskim miłosierdziu, ale także prosić z gorącą wiarą o cud, którego tak rozpaczliwie potrzebuję. Ojcze Pio, poprowadź moją modlitwę, abym nie zachwiał się w nadziei. Ty, który powiedziałeś, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy, jest kluczem, który otwiera serce Boga. Towarzysz mi w tej prośbie.
Wysłuchaj tej modlitwy z wiarą, z otwartym sercem i z pełnym zaufaniem, że OjciecPio Cię słyszy. Napisz w komentarzach: Ojcze Pio, potrzebuję Twojej pomocy. Polub ten film, ponieważ motywuje nas to do dostarczania Ci kolejnych potężnych modlitw. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać ekskluzywnie kolejne modlitwy jak ta. Zostaw swoje intencje w komentarzach i podziel się tą modlitwą z osobami, które kochasz, aby i oni mogli doświadczyć wstawiennictwa Ojca Pio. Teraz, z wielką wiarą i nadzieją, rozpocznij modlitwę. Drogi Ojcze Pio, dziś przychodzę do Ciebie z sercem pełnym nadziei i wiary. Ty, który zostałeś wybrany przez Boga, aby nosić na swoim ciele święte znaki Jego męki. Ty, który z pokorą i cierpliwością znosiłeś tyle cierpienia na ziemi, wysłuchaj mojej prośby. Ojcze Pio, potężny wstawienniku przed tronem Boga, proszę Cię, abyś spojrzał z miłosierdziem na moją sytuację, którą dobrze znasz i która tak bardzo mi ciąży, i udzielił mi cudu, którego potrzebuję. Pomóż mi, Ojcze Pio, w tym momencie trudności. Wiem, że Twoje modlitwy przed Bogiem są silne, ponieważ Twoje życie było świadectwem zaufania i całkowitego oddania się Jego woli. Dziś, jak wielu przede mną, przychodzę, aby prosić Cię o modlitwę za mnie, o wstawiennictwo z miłością i współczuciem, które zawsze okazywałeś cierpiącym. Ty, który powiedziałeś, módl się, miej wiarę i nie martw się, naucz mnie w pełni ufać i złożyć całą moją nadzieję w boskim miłosierdziu, ale także prosić z gorącą wiarą o cud, którego tak rozpaczliwie potrzebuję. Ojcze Pio, prowadź moją modlitwę, abym nie zachwiał się w nadziei. Ty, który powiedziałeś, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy, jest kluczem, który otwiera serce Boga. Towarzysz mi w tej prośbie. Pomóż mi, Ojcze Pio, uzyskać od Boga to, co wydaje się niemożliwe. Wiem, że dla Pana nic nie jest za trudne, że Jego moc nie ma granic, a Jego miłość jest nieskończona. Ojcze Pio, proszę Cię, wstaw się za mną i ześlij na mnie łaskę Bożą, dotykając obszarów mojego życia, które muszą być przekształcone, uzdrowione i odnowione. Ojcze Pio, proszę Cię o wstawiennictwo w tej wielkiej potrzebie, którą noszę w sercu, za tym cudem, którego tak pragnę. Ty, który byłeś kanałem nieskończonych łask i cudów w swoim życiu, nadal bądź tą miłującą ręką, która prowadzi duszę w ramiona Boga, przynosząc ulgę i pocieszenie. Pomóż mi, Ojcze Pio, w tej próbie, która wydaje się bez końca, w tym momencie, kiedy moje siły słabną. Przyjmij moje prośby, moje łzy i moje pragnienia i przedstaw je przed Panem. Niech Jego nieskończona dobroć i miłosierdzie udzieli mi cudu, którego tak bardzo potrzebuję. Ojcze Pio, święty cudów, Ty, który powiedziałeś, Bóg używa naszych rąk, aby dokonywać cudów. Dotknij mojego życia swoimi rękami błogosławionymi przez łaskę Bożą.
Proszę Cię, abyś położył swoje ręce na moich cierpieniach, na moich zmartwieniach i działał we mnie cud, który tylko Bóg może udzielić. Wiem, że Twoje wstawiennictwo jest potężne i ufam, że dzięki Twojej miłości i modlitwom Pan wysłucha moich próśb. Pomóż mi, Ojcze Pio, proszę Cię z wiarą. Dziś oddaję się boskiemu miłosierdziu, wierząc, że to, co jest niemożliwe dla ludzi, jest możliwe dla Boga. Ojcze Pio, módl się za mnie, abym mógł otrzymać cud, na który tak liczę, aby więzy, które mnie krępują, mogły zostać zerwane, a światło Bożej łaski oświetliło moją drogę, prowadząc mnie ku pokojowi, uzdrowieniu i uwolnieniu. Ojcze Pio, wierny naśladowco Chrystusa, pomóż mi mieć serce otwarte na cud, który Bóg chce uczynić w moim życiu. Czasami w obliczu trudności trudno mi uwierzyć, że coś takiego może się wydarzyć, ale dzisiaj, z Twoją pomocą, chcę odnowić moją wiarę. Obdarz mnie łaską zaufania, bym wierzył całym sercem. Z całego serca pragnę wytrwać w modlitwie, aż zobaczę spełnienie Bożych obietnic. Pomóż mi, Ojcze Pio, nie tracić nadziei i pozostać mocnym w wierze, wiedząc, że Pan jest dobry i wierny swoim obietnicom. Módl się za mnie, aby moje lęki i wątpliwości zniknęły, a moje serce było wypełnione pokojem, wiedząc, że jesteś u mojego boku, wstawiając się za mnie. W tym dniu, Ojcze Pio, powierzam Ci wszystko, czym jestem. Moje zmagania, moje bóle i moje marzenia. Proszę Cię, pomóż mi uzyskać cud, którego tak pragnę, aby chwała Boża objawiła się w moim życiu. Ufność w Twoje wstawiennictwo, moc Twojej modlitwy i nieskończoną dobroć Pana. Pomóż mi w tym momencie potrzeby, aby dzięki Twojemu potężnemu wstawiennictwu mogę zobaczyć cud, na który tak czekam, i świadczyć innym o dobroci i miłosierdziu Boga. Ty, który powiedziałeś, jeśli w jakimkolwiek momencie stracisz wiarę, trzymaj się jeszcze mocniej modlitwy. Pomóż mi nie poddawać się w modlitwie i kontynuować prośbę z zaufaniem, ponieważ wiem, że Bóg słyszy tych, którzy Go wzywają z szczerego serca. Módl się za mnie, aby Boża łaska płynęła w moim życiu i udzieliła mi tego, czego tak rozpaczliwie potrzebuję. Pomóż mi, Ojcze Pio, Ty, który jesteś wiernym przyjacielem cierpiących. Wstawiaj się za mną przed Bogiem. Dzięki Twojemu wstawiennictwu mogę otrzymać cud, którego tak pragnę, a moje życie zostanie przemienione przez łaskę i miłość Bożą. Dziękuję Ci, Ojcze Pio, że zawsze jesteś gotów wysłuchać moich próśb i przynieść moje potrzeby przed Panem. Proszę Cię, abyś nadal wstawiał się za mną, aż cud, którego potrzebuję, stanie się rzeczywistością w moim życiu. Pomóż mi, Ojcze Pio, proszę Cię z całego serca, z ufnością dziecka, które wie, że Ojciec nigdy go nie opuści. Wiem, że jesteś blisko mnie, że mnie słuchasz i że dzięki Twojemu wstawiennictwu Bóg uczyni wielkie rzeczy w moim życiu. Amen. Drogi Ojcze Pio, kontynuuję moją prośbę z wiarą, wiedząc, że nigdy nie porzucasz tych, którzy przychodzą do Ciebie z szczerym sercem.
Nadal ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu, prosząc, aby cud, którego pragnę, stał się rzeczywistością dzięki nieskończonemu miłosierdziu Boga. Ty, który zawsze byłeś obrońcą słabych i pocieszałeś tak wielu, nie porzucaj mnie w tym momencie. Pomóż mi, Ojcze Pio, przejść tą drogę niepewności bez chwiania się w mojej modlitwie. Wiem, że Pan słyszy każde słowo, które wypływa z mojego serca i wiem, że przedstawiasz je z miłością przed Jego niebieskim tronem. W tym momencie, Ojcze Pio, proszę Cię, aby Twoje potężne wstawiennictwo przyniosło mi cud, którego tak potrzebuję. Wiem, że to, co wydaje się dla mnie niemożliwe, jest tylko dowodem na wszechmocną miłość Boga. Ty, Ojcze Pio, który byłeś latarnią nadziei dla tysięcy dusz, oświetl moje życie tą samą nadzieją, którą dałeś tym, którzy Cię szukali. Dzięki Twojemu wstawiennictwu, Ojcze Pio, niech Bóg dotknie każdego zakątka mojego życia. Z całego serca pragnę wytrwać w modlitwie, aż zobaczę spełnienie Bożych obietnic. Proszę Cię, Ojcze Pio, nie pozwól mi nigdy stracić nadziei i pomóż mi pozostać mocnym w wierze, wiedząc, że Pan jest dobry i wierny swoim obietnicom. Wstawiaj się za mną, aby moje lęki i wątpliwości zniknęły, a pokój napełnił moje serce, świadomy, że jesteś przy mnie, wstawiając się przed Bogiem. Dziś, Ojcze Pio, oddaję Ci wszystko, czym jestem, moje zmagania, moje bóle i moje marzenia. Proszę Cię, abyś pomógł mi uzyskać cud, którego tak pragnę, aby chwała Boża objawiła się w moim życiu. Ufność w Twoje wstawiennictwo, moc Twojej modlitwy i nieskończoną dobroć Pana. Błagam Cię, abyś wspierał mnie w tym momencie potrzeby, aby przez Twoje potężne wstawiennictwo mogłem zobaczyć cud, na który czekam, i świadczyć innym o dobroci i miłosierdziu Boga. Ty, który powiedziałeś, jeśli kiedykolwiek stracisz wiarę, chwyć się jeszcze mocniej modlitwy. Pomóż mi się nie poddawać, ale kontynuować prośbę z ufnością, ponieważ wiem, że Bóg słyszy tych, którzy Go wzywają z szczerego serca. Módl się za mnie, aby Boża łaska płynęła w moim życiu i udzieliła mi tego, czego tak rozpaczliwie potrzebuję. Pomóż mi, Ojcze Pio, Ty, który jesteś wiernym przyjacielem cierpiących, wstawiaj się za mną przed Panem. Dzięki Twojemu wstawiennictwu mogę otrzymać cud, którego tak pragnę, a moje życie zostanie przemienione przez łaskę i miłość Boga. Dziękuję Ci, Ojcze Pio, że zawsze jesteś gotów wysłuchać moich próśb i przynieść moje potrzeby przed Panem. Proszę Cię, abyś nadal modlił się za mnie, aż cud, którego potrzebuję, stanie się rzeczywistością w moim życiu.
Pomóż mi, Ojcze Pio, proszę Cię z całego serca, z ufnością dziecka, które wie, że Ojciec nigdy go nie opuści. Wiem, że jesteś blisko, że mnie słuchasz i że dzięki Twojemu wstawiennictwu Bóg uczyni cuda w moim życiu. Amen. Drogi Ojcze Pio, nadal modlę się do Ciebie z wiarą, pewny, że nigdy nie porzucasz tych, którzy przychodzą do Ciebie z szczerym sercem. Ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu, prosząc, aby cud, którego pragnę, stał się rzeczywistością dzięki nieskończonemu miłosierdziu Boga. Ty, który zawsze broniłeś słabych i pocieszałeś tak wielu, nie opuszczaj mnie w tym momencie próby. Wspieraj mnie, Ojcze Pio, gdy idę tą drogą niepewności. Nie chwiej się w modlitwie. Wiem, że Pan słyszy każde słowo, które wypływa z mojego serca, a Ty przedstawiasz je z miłością przed Jego niebiańskim tronem. W tym momencie, Ojcze Pio, proszę Cię, abyś użył swojego potężnego wstawiennictwa, abym mógł otrzymać cud, którego tak bardzo potrzebuję. Wiem, że to, co wydaje się dla mnie niemożliwe, jest jedynie dowodem wszechmocnej miłości Boga. Ty, Ojcze Pio, który byłeś światłem nadziei dla tysięcy dusz, rozświetl także moje życie tą samą nadzieją. Niech dzięki Twojemu wstawiennictwu Bóg dotknie każdego zakątka mojego istnienia.